Spotkanie, które jest o tym, co w prawie, czyli w dyrektywie, która mówi, jaka powinna być reprezentacja kobiet w biznesie. Dużo historii przeciekawych, liderek, zarówno polityczek, jak i kobiet, które mają wspaniałą ścieżkę kariery i ogromne osiągnięcia.
Wspaniałe spotkanie na temat tego, jak ważne dla firm jest zadbanie o różnorodność, jak ważne dla firm jest zadbanie o to, żeby kobiety były w zarządach spółek, w radach nadzorczych, bo to po prostu dzieje się z korzyścią dla wszystkich. Doskonała energia, z której wynika jasno, że wszystko przed nami i że z takimi kobietami w biznesie nie tylko firmy będą się rozwijać, ale będziemy przecierać też ścieżki dla następnych pokoleń.
Bardzo cieszę się, że miałam szansę uczestniczyć w dzisiejszym spotkaniu. Ono jest dla mnie bardzo ważne, bo pracuję w zarządzie spółki Skarbu Państwa i moim zadaniem jest wdrażanie dyrektywy. Ale z drugiej strony, dzięki swojemu długiemu, dziesięcioletniemu doświadczeniu na stanowisku wiceprezydentki Gdyni, wiem, jak trudno w praktyce jest zajmować się takimi tematami. Dzisiejsza dyskusja była twórcza, była praktyczna, dotyczyła tego, z czym spotykamy się na co dzień i jestem przekonana, że może nas zaprowadzić w dobrym kierunku.
Stanowimy pięćdziesiąt procent społeczeństwa. Jeżeli chcemy, żeby była, nastąpiła pewna zmiana, a tego oczekujemy i to jest korzystne nie tylko dla nas, ale również jest korzystne dla mężczyzn.
Chcemy rozmawiać i nawiązywać kontakt z mężczyznami, którzy rozumieją parytety, którzy widzą, że przecież tak naprawdę biznes nie ma płci, że tak naprawdę liczy się człowiek, który ma talent, człowiek, który ma pasję, który ma zdolności i ta osoba może być prezesem, może być szefem zarządu, szefem rady nadzorczej, radą nadzorczą i tak dalej, i tak dalej.
I właściwie bardzo dużo zadań do zrobienia, bo to, żeby dyrektywa Women on Boards weszła w życie i zaczęła prawdziwie działać, to zależy od nas, kobiet i mężczyzn w zarządach, w radach nadzorczych i właścicieli, żeby się tym tematem zajęli i poważnie spojrzeli na różnorodność.